Tada! <laughs>
Było mi zimno. No i na wieszaku wyglądała lepiej.
Wieszaki zawsze dobrze wyglądają.
Czy ta kurtka dobrze leży?
Mówi, że rewelacyjnie wyglądasz.
Ty też. Jestem Vince. Spotkamy się za godzinę w kawiarni.
No pewnie.
A czy ten szalik nie gryzie się ze swetrem?
Mówi, że szalik jest doskonały.
Zabawne. Ja użyłbym słowa doskonały, opisując ciebie. Jestem Blake. Chciałbym cię zaprosić na małą przekąskę. Przy fontannie w południe?
Na pewno będę.
Ach, głupia bluza z pudlem.
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście. To najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. 2 za 1.
I Blake też zaprosił mnie na randkę. <laughs> To najlepszy dzień zakupów w moim życiu.
A ty gdzie byłaś, kiedy każdy wolny chłopak umawiał się z nią na randkę?
Czasem denerwuję się w obecności chłopców.
Ta bluza z pudelkiem trochę ich odstraszyła. I ślinotok.
Zatrzepotałaś rzęsami, prawda?
Tylko troszeczkę.
Bzdura! Wasze durne trzepotanie rzęsami nie ma dla nas żadnego znaczenia. Albo się podobacie, albo spadacie.
Pokaż im, Kathleen.
To nie może być legalne.
Nie przejmujcie się. Nie mam zamiaru spotykać się z obydwoma. Pójdę na randkę z jednym i drugim, żeby wiedzieć, który jest lepszy.
Pić mi się chce.
Ile lemoniady dostanę w zamian za tę przekąskę z kurczaka?
Fuj, zero! Spadaj!
To pamiątka z pracy, wnadziej mnie!
Świństwo!
Może sprzedaj go przez sieć.
A może go wyrzuć?
Albo zakop. Lub spal.
Najbardziej podoba mi się pomysł Niki. Pójdziesz na aukcję, mój mały kurczaczku.
Nikt nie wyda kasy na zepsute mięso.
Spoko. Potrafię się całkiem nieźle targować. Ciekawe, co za niego dostanę.
Jad kiełbasiany?
Szadzik. <laughs> Narciarz?
Czas na pierwszą randkę dnia. <laughs> Kawa z Vincem. Buziaczki!
Powodzenia w podrywaniu przystojniaków, tylko żeby dla nas nic nie zostało.
A, czyżby zazdrość?
O, nie możemy tutaj usiąść. Tu jest rezerwacja.
Tak, dla nas.
O!
Zbiór w kwietniu. Z zasobów hodowli. Ekspozycja na zachodzie. Dwie filiżanki i będą dolewki. Posadziłem maskotkę na tylnym siedzeniu mojego skutera i pomknąłem, zanim ktokolwiek zauważył, że pingwin zniknął.
Och, Vince! <laughs> Jesteś niezwykły! Mogłabym słuchać twoich opowieści przez cały dzień. Już późno. Zaraz się spóźnię na drugą zmianę. Drugą zmianę. Drugą zmianę w cytrynie. Pa!
Szadzik! Pierwsza wymiana! Kurczak Lover 32 chce się wymienić na pióro świecące w ciemności. Gratuluję ci nowego domu. Obyś był tam równie szczęśliwy jak na dnie mojego plecaka.
No dobra, randka numer 2. Na co ciebie stać? Cześć, Blake!
Kathleen, wyglądasz zjawiskowo.
Czy tutaj wieje wiatr?
O, zimno ci? Pozwól.
Dzięki! Dokąd pójdziemy na lunch?
Donikąd, bo lunch przyszedł do ciebie.
O, Blake! Nikt nigdy wcześniej nie zrobił dla mnie czegoś równie romantycznego.
Zatem nikt nie zrozumiał, jak niesamowita jesteś.
To prawda.
Jesteś moim natchnieniem, jesteś moim życiem. <laughs> Chyba zawładnęłaś moim sercem, Kathleen.
Chyba zawładnąłeś moją ręką.
I nigdy jej nie wypuszczę.
Hamburgery nie są złe, gdy im śpiewam pieśni me.
Mam dosyć nastolatków. Przywitaj się z nowymi pracownikami, George'em i Grace.
Miło cię poznać, mały.
Witam w drużynie. Jestem Wyatt.
No, jaki uprzejmy i tak ładnie mówi, prawda, George?
Spytaj go, co można zrobić z tym uniformem, żeby był wygodniejszy, szczypie mnie w tyłek.
George, nie mów takich rzeczy w restauracji.
Niech każdy pilnuje swojego tyłka.
George!
Jakby co, to będę tam.
I nadawali tak przez cały dzień!
Kłócili się o tyłek? Stary, masz przechlapane.
Nie możesz ich ignorować?
To spróbuj zignorować dwugodzinną debatę, czy słomki są białe w czerwone paski, czy czerwone w białe paski. Śmialutko ignoruj.
Może kup sobie zatyczki do uszu.
One naprawdę działają?
A jak inaczej zniosłabym klony, nie mówiąc o tym przygłupie.
Ej, patrzcie! Jestem pracowniczym uniformem Wyetta. Au, boli!
Mogłabym korzystać z nich w domu.
Dobry pomysł.
Elo? Nie uwierzycie w to. Wymieniłem swoje świecące pióro na te cygara w kolorze cukierków.
O, gratuluję ci. Ale to nie są cygara, Jude. To coś bardziej kobiecego.
Czyli?
To tampony. Tak, zawsze szukałam dojrzałego chłopaka.
Dzięki, mała.
Chciałbyś.
Tu jesteście!
I jak randki?
Zabójcze! Oni bardzo się różnią od siebie i są tacy cudowni! To znaczy są tacy cudowni.
Dobra, kumamy.
Ale nie mogę chodzić z obydwoma.
Pardonnez-moi, a właśnie, że możesz.
Ale ja raczej jestem monogamistką.
Ale także świetnie robisz zakupy.
Niektórzy nazywają mnie mistrzynią, ale co mają do tego Vince i Blake?
Nie kupiłabyś sukienki przed sprawdzeniem cen w innych sklepach?
Porównywanie cen towarów to podstawa.
A najlepiej, jeśli kupisz kilka sukienek i weźmiesz je na próbę. Jeśli ci się nie podobają albo ci nie pasują, to zawsze możesz je zwrócić.
Bo klient ma zawsze rację.
Czyli teraz trafiła ci się promocja typu 2 za 1.
<laughs> Uwielbiam 2 za 1!
Au!
Możesz zapomnieć o braniu na próbę innych sukienek, jasne?
Nie słuchaj go, Kathleen. Nie mówię tego dlatego, że zagarniasz wszystkich fajnych facetów, przysięgam. Chociaż mogłaby się zostawić trochę testosteronu dla innych. No co?
Jen, chcę powiedzieć, że te randki mogą cię dużo kosztować.
Nie mogą, bo to 2 za 1.
O, mam dość.
Proszę was bardzo, świeże i gorące.
Podaj kieczup.
Chyba ketchup.
Chyba wiem, jak się wymawia moją ulubioną przyprawę. Podaj mi kieczup.
Kieczup, ketchup. Tak czy inaczej szkodzi ci na serce.
Zapomnij o sercu, bardziej martwią mnie hemoroidy.
Swędzą cię czy palą?
Oj!
Czekajcie, hamburgery! Dzisiaj to już trzeci raz.
Podasz mi ten kieczup, czy nie?
Nie, dopóki nie powiesz prawidłowo ketchup.
Prawidłowo mówi się ketchup! Czy to jasne?
A niby kto to tak wymyślił? To nie ma sensu za grosz.
Aha, a kieczup ma sens.
Słyszałaś kiedyś, jak chrapiesz, jakbym spał obok niedźwiedzia z katarem?
Tak, a ty robisz.
Dobijcie! Dobijcie mnie!
No, masz już pana właściwego.
Lub pana właściwego na teraz.
To nie jest takie proste. Najpierw Vince wziął mnie na tańce.
Mogę z tobą tańczyć godzinami.
Au!
Uważaj, każda róża ma kolce.
Potem Blake napisał mi wiersz.
Jesteś kwiatem i klejnotem. Me życie ma sens z powrotem. Chcę wskoczyć do twego basenu i tak pławić się w twym cieniu.
Och, Blake!
Kathleen, jesteś mą miłością, Lynn.
Chwila. Miłość Lin?
To romantyczne! Pozwolisz mi dokończyć, czy nie?
Dobra. Miłość Lin. Mów.
No więc, potem Vince zrobił mi niespodziankę w pracy.
Tym razem usunąłem kolce.
Och, Wincuś! No i kiedy już myślałam, że decyzja podjęta, Blake pokazał mi gwiazdy.
To Orion, to Niedźwiedzica, a to moja ulubiona konstelacja, Kathleen.
Naprawdę istnieje konstelacja o imieniu Kathleen?
Nie cała konstelacja, tylko jedna gwiazda. Na tyle było mnie stać.
Nadałeś gwieździe moje imię?
Teraz, kiedy spojrzę w niebiosa, zobaczę ciebie.
Och, Blake'uś!
Uuu, ciężki wybór.
Tak się cieszę twoim szczęściem, że mogłabym krzyczeć.
Aha.
Kiedy Vince jest w pobliżu, to słyszę muzykę. A potem pojawia się Blake ze swym poetycznym sercem i urodą tragika. Więc dużo myślałam i sądzę, że...
Proszę, nie mów.
Nie mówić czego.
Że znalazłaś tego jedynego. Słyszałyśmy to już z milion razy.
Jeśli chcecie wiedzieć, to miałam zamiar powiedzieć coś innego.
Och, wybacz.
Wybacz.
Chciałam powiedzieć, iż jestem pewna, że znalazłam dwóch.
O.
Jeśli wybiorę Wincusia, to muszę rzucić Blake'usia. A jeśli wybiorę Blake'usia, to muszę rzucić Wincusia. Co mam robić?
Na początek rzuć zdrabnianie ich imion.
Jak mam wybrać jednego? To tak, jakbym miała do końca życia nosić tylko jedną parę butów.
Jeny! Jakaś kobieta zaproponowała mi lampę w zamian za te specyfikołki dla lasek. <laughs> Kto to jest Tiffany?
Lampa od Tiffany'ego? One są bardzo cenne.
Super! Nie potrzebuję jej, ale może ktoś inny ją zechce.
Rany. Cicho tutaj. Zbyt cicho.
Tak, przyszliśmy posłuchać pierdziadków.
Ech, mają przerwę. Tylko wtedy się nie kłócą. Biorą sobie gorącą wodę, przyniesioną z domu herbatkę, a potem siadają w milczeniu i sączą ziółka.
Wygląda to na nową modę.
Dobra, boję się.
Zaczynamy.
I kolejna rzecz, monety są zbyt ciężkie.
Nieprawda, są zbyt błyszczące.
Błyszczenie nie robi dziur w kieszeniach.
Ale ciężar nie oślepia mnie, gdy pada na nie światło.
O, są niesamowici. Ty zachowujesz się identycznie, kiedy marudzisz.
Nikt nie marudzi tak jak ty, mała.
Marudsonowie nie są niesamowici, są nie do zniesienia! Nie mówiąc o tym, że odstraszają klientów. Ech, potrzebuję nowej pracy.
Hej! Jakiś koleś chce wymienić moją lampę od Tiffany'ego na 2 bilety lotnicze na Hawaje.
Co? Niemożliwe!
Ziom!
Żartujesz?
Tylko ty mogłeś zamienić zepsutego kurczaka w lot marzeń.
Szkoda, że jestem uczulony na hula.
Hej, ślicznoto.
Cześć, Wincuś!
Ziomy! Słyszycie? Niezła nuta!
Kathleen?
Cześć, Blake'uś! To Blake'uś, to znaczy Blake. Mój brat. Tak, brat. Zaczekaj tu.
Kim jest ten facet?
To Wincuś, to znaczy Vince, mój brat. Zaczekaj tu.
Rany, nie wiedziałem, że Kathleen ma brata, a teraz nawet dwóch. Naprawdę muszę zacząć lepiej słuchać.
Idę planować naszą kolejną randkę. Na razie, ślicznoto.
Do zobaczenia na randce. Cześć!
Ach. Masz rację, Jen. Nie dam rady chodzić z nimi naraz.
W końcu do ciebie dotarło.
Nie jestem w formie.
Jeśli chcesz to skończyć, zrób to szybko. Rzuć tego, który pierwszy zrobi coś nie tak.
To powinno być dość łatwe. Doskonale. Więc musimy
Kiedyś należała do mojej babki. Na łożu śmierci powiedziała, abym dał ją tej, która skradnie mi serce.
Jaka ona piękna! Cholera!
O, chyba zostawiłem portfel w domu.
Naprawdę? Super! Musimy
A? Ten mężczyzna ma atak serca! Niech pan się trzyma!
Czy ty mu ratujesz życie? No po prostu cudownie.
Tim, wiesz, że nie lubię narzekać, ale tym razem nie wytrzymam. Marudsonowie odstraszają nam klientów, praktycznie nic nie robią, a ja dłużej tego nie zniosę! Aaaa!
Sprowadzenie przejrzałej klienteli było dużym błędem. Idziemy na dno. Pozbądź się ich, a dostaniesz podwyżkę.
Naprawdę?
Niestety hamburger McFlipsters jest zmuszony pozwolić wam odejść.
Czy naprawdę chcesz wyrzucić z pracy kogoś 5 razy starszego od ciebie?
Nie wiem, jak uda nam się przetrwać bez tej pracy.
Gracie jest taka wrażliwa. Utrata tej pracy może ją zabić.
W porządku, George. Przecież zawsze możemy się żywić zupą ketchupową.
Ketchupową!
Nie zaczynaj znowu, George!
Ostatnie pytanie. Zwykle przy pożegnaniu A całuje cię w rękę, B całuje cię w tyłek, C całuje twoje pieniądze.
A.
Dobra, według pierwszych trzech czasopism powinnaś wybrać Vince'a.
Wspaniale!
Ale według ostatnich trzech powinnaś zostać z Blake'iem.
A, głupie quizy!
Witaj, ślicznoto. Dziś wieczorem jest wernisaż.
Kathleen?
Pójdziemy?
Jasne, zgoda, to pa! Więc właśnie wychodził.
Na razie, bracie.
Masz bardzo serdecznego brata.
Wychowali nas hipisi.
Dziś jest otwarcie galerii. Spotkamy się o 7:00?
Jasne, tak. Na razie.
Zdajesz sobie sprawę, że zgodziłaś się pójść z obydwoma w to samo miejsce?
Więc wernisaż, Blake, otwarcie galerii. O nie!
Cóż to za dramat, laski.
Umówiłaś się z nimi w tym samym miejscu o tej samej porze.
To wszystko? O nic się nie martw. Jonesy Master zajmie się wszystkim.
Uwaga, klienci! Hamburger McFlipsters dokonuje małych zmian w celu pokrycia strat. Od tej chwili kubek wrzątku kosztuje 5 centów.
Nie możecie tego zrobić, woda jest za darmo.
Ale grzanie nie.
Jak śmiesz tak mówić do George'a? On był na wojnie.
Dobra, wycofuję się.
Bojkot McFlipstera! Bojkot McFlipstera! Bojkot McFlipstera! Bojkot McFlipstera! Bojkot McFlipstera! Bojkot McFlipstera!
Woda nie jest za darmo, ale jesteśmy wolni! Juhu! No tak. Wracamy do pracy.
I wyobraź sobie, ja poszłam na to spotkanie, ale jego nie było.
A ten jest rozchwytywany w Berlinie.
Jakie to europejskie!
Bardzo się cieszę, że spędzę ten wieczór z tobą.
Ja też. Teraz zostań tutaj, zaraz wracam.
Kathleen? Czeka nas fantastyczny wieczór.
Jasna sprawa, zaraz wracam. Zmieniłam zdanie, nie mogę tego zrobić.
Kathleen, luzik, kryję cię. Włóż pluskwę do ucha, a ja załatwię resztę.
A jeśli coś nie wypali?
Nie gadaj do rzeźby.
Zobacz tamten. Przepraszam, ale byłam w łazience.
Nie ma sprawy, Kathleen.
Blake na godzinie 10, uważaj.
Uch, masz czasami tak, że już tam byłeś, ale musisz iść raz jeszcze? Zaraz wracam. Wybacz mi, Blakey. To co mówiłeś?
Właśnie miałem cię pocałować.
Vince jest na 8.
Nie wiem, gdzie to jest.
Czy ty do mnie mówisz?
Nie, to znaczy tak. Może skoczysz po coś do picia. Coś, co trzeba nalewać przez jakiś czas. Idź już, siosio!
Przyniosłem chrzan i wodę. Może pomogą ci w twoim problemie.
Dzięki.
Blake na 6!
Przestań podawać mi czas!
Nie podaję. Wszystko okej?
Nie, bo ja... Muszę do toalety. Nie odchodź! Rany! A sztuka nowoczesna jest taka realistyczna.
Odwrót!
Ja przyniosę napoje.
Nie, zostań.
Z przyjemnością, ale...
Słyszałem o całowaniu się kuzynów, ale wy jesteście bratem i siostrą.
Vinci! Ha, bardzo mi przykro.
Za co przepraszasz swojego brata?
Nie jestem jej bratem.
Spokojnie. Vinci nie jest moim bratem. Blakey też nie. Spotykałam się z wami dwoma.
Nie mogę dzielić się swoją kobietą. Ciao.
Złamałaś mi serce. Żegnaj, Kathleen.
Więc wyobraź sobie, że jesteś motylem i zatrzepocz. Może za bardzo się starasz.
I tak całe życie.
Ktoś zaproponował mi mieszkanie w Nowym Jorku w zamian za bilety.
Mieszkanie? Święci!
Ale zdecydowałem, że go nie chcę.
Nie!
Dlaczego?
Bo wszystkie te rzeczy nie były dla mnie tyle warte, ile jest dla mnie wart mój kurczaczek. Może nie jest jadalny. Kurczę, może jest zabójczy, ale jest mój. Więc wymieniłem go za mieszkanie i teraz jest tam, gdzie być powinien.
Szczęściarz z ciebie, bo wiesz, czego chcesz. Szkoda, że tego nie odkryłam, zanim Blakey i Vinci mnie rzucili.
Jakoś czuję, że dasz sobie z tym radę.
Może umówisz się ze mną?
To naprawdę działa! Kathleen, jesteś geniuszem.
Z przyjemnością się z tobą umówi.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Jan Aleksandrowicz-Krasko. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński i inni.